Po prawej stronie mamy również wyświetlacz, w którym znajdują się najważniejsze ustawienia oraz parametry maszyny. Pokrótce opiszę, co się w nim znajduje. Napięcie ładowania, poziom paliwa w zbiorniku, temperatura skrzyni biegów, temperatura chłodziwa silnika. Następnie graficzne oznaczenie włączenia funkcji samopoziomowania łyżki. Tą funkcję możemy włączać oraz wyłączać w ustawieniach maszyny. W tej chwili mamy uaktywniony maksymalny tryb mocy maszyny. Jaki mamy wybrany tryb sterowania joystickami? Czy jest to tryb koparkowy, czy tryb koparko-ładowarkowy? Godzina. Tu będą się wyświetlać informacje odnośnie kierunku jazdy oraz wybranego biegu. Obroty silnika, poziom napełnienia zbiornika AdBlue, motogodziny, jak również w tym polu możemy za pomocą przycisku oznaczonego I zmieniać wyświetlane parametry. Temperatura hydrauliki, temperatura skrzyni biegów, napięcie i z powrotem motogodziny. Wszystkie przyciski miękkie mają przypisane oznaczenia graficzne. Co za tym idzie, odpowiednie funkcje ustawienia maszyny. Pierwszy przycisk jest to wybór schematu sterowania joystickami. Hex jest to tryb koparkowy, BHL jest to schemat koparko-ładowarkowy. Zmieniają się wtedy odpowiednie funkcje na joystickach. Kolejny przycisk, automatyczne zmniejszenie prędkości obrotowej silnika, czyli w momencie, kiedy operator przestaje pracować maszyną, jest pewien czas przestoju, maszyna automatycznie zrzuca obroty do obrotów nominalnych. Możemy tą funkcję oczywiście włączać oraz wyłączać. Kolejny przycisk jest to wybór trybów pracy. W tej maszynie mamy trzy tryby pracy. Zaczynając od trybu ekonomicznego, jest to tryb, który typowo jest nastawiony na oszczędzanie paliwa. Co za tym idzie, jest ograniczony moment obrotowy na pompie, jak również ograniczone obroty silnika. Inne są obroty silnika podczas operowania tylnym ramieniem, czyli ramieniem koparkowym, oraz inne obroty są w momencie pracy przednim ramieniem. Kolejny tryb standard, również jest to tryb, który częściowo ogranicza nam zużycie paliwa. Również jest tu ograniczony moment obrotowy na pompach. Troszeczkę moment obrotowy jest większy od trybu ekonomicznego. Obroty silnika są podobne jak w trybie ekonomicznym, inne na ramieniu koparkowym, inne na ramieniu ładowarkowym.
No i standard plus. Ten tryb pracy jest trybem maksymalnym, czyli pełne momenty obrotowe pompy oraz pełne obroty silnika, zarówno na ramieniu koparkowym, jak również ramieniu ładowarkowym. Kolejny przycisk, kolejna funkcja w tej chwili jest nieaktywna, jeżeli jesteśmy skierowani fotelem w kierunku przodu maszyny. Jeżeli przekręcimy się fotelem w kierunku ramienia koparkowego, wtedy ta funkcja zacznie się świecić. Jest to funkcja przepływu ciągłego, czyli operator może zadać sobie przepływ ciągły, ustawić konkretną prędkość działania narzędzia, które ma założone na ramieniu i bez konieczności trzymania suwaka na joysticku narzędzie będzie samoczynnie pracować. Kolejny przycisk już prezentowałem, czyli zmiana wszystkich tutaj informacji w tym polu. Kolejny przycisk jest to przycisk menu. Wejdziemy teraz do menu, prześledzimy odpowiednie funkcje. Ustawienia dodatkowe. Przepływ dodatkowy ładowarki. Pierwsza pozycja, tryb współczynnika skali. W tej chwili jest wybrany współczynnik trzeci, czyli 100%, czyli przepływ na ramieniu ładowarki jest w tej chwili maksymalny. Tyczy się to szczególnie w tej chwili otwierania, zamykania funkcji łyżki MP, czyli tak zwanego krokodylka. I tutaj te wszystkie tryby współczynnika skali 50%, 70% mamy możliwość sami sobie wysterować swoje odpowiednie ustawienia za pomocą najechania na dany współczynnik, wciśnięcia przycisku OK. Sami mamy możliwość ustawienia konkretnego przepływu na narzędziu, które by było założone na ramieniu ładowarkowym, jeżeli to nie byłaby na przykład łyżka. Przepływ dodatkowy koparki. Tutaj podobna sytuacja, tylko to się tyczy ramienia koparkowego. Ustawienia maszyny, ustawienia powrotu. To jest funkcja, o której już wspomniałem, czyli funkcja samopoziomowania łyżki, czyli w momencie, kiedy mamy opróżnioną łyżkę z materiału, mamy możliwość uaktywnienia samopoziomowania za pomocą joysticka, pchnięcia joysticka do maksymalnego skoku zamykania łyżki. I tą funkcję możemy oczywiście włączać oraz wyłączać.
Modulacja koparki, czyli pokrótce jak ma działać nam układ hydrauliczny na sterowanie z joysticków, na wychylenia joysticków. Normalnie jest to ustawienie normalne, czyli jeżeli chcemy osiągnąć maksymalne wydajności układu hydraulicznego, musimy wykonywać pełne skoki joysticków. Zgrubnie ten tryb charakteryzuje się tym, że tak naprawdę już w połowie wychylenia joysticka, jednego bądź drugiego, hydraulika działa na pełnej wydajności. Precyzyjnie jest to tryb, w którym hydraulika jest dla nas bardziej spokojna, bardziej czuła, czyli typowo nastawienie na wykonywanie bardziej precyzyjnych prac, wolniejszych prac. Szybkość odpowiedzi koparki. To ustawienie charakteryzuje się czułością joysticków, czyli jak szybko hydraulika działa z sygnału joysticka. Powoli prace precyzyjne, spokojne, średnio prace bardziej wymagające i szybko agresywna praca, między innymi załadunki samochodów, szybkie kopanie. Prędkość redukcji ASC, czyli do jakich obrotów jest redukowana prędkość silnika. Redukcja do pierwszego biegu. W tej chwili funkcja jest wyłączona, możemy ją włączyć bądź wyłączyć. Czyli jest to dodatkowa funkcja. Pomimo że mamy włączoną funkcję automatycznej zmiany biegów, maszyna i tak sama nie zredukuje do biegu pierwszego. Dopiero dzięki ustawieniu funkcji redukcji do pierwszego biegu sytuacja będzie miała miejsce. Pedał młota, jeżeli by był zamontowany pedał do obsługiwania pracy młotem. Informacje o ustawieniach. Czas eksploatacji, czyli łączne zużycie paliwa od początku żywotności maszyny, łączny czas pracy silnika od początku pracy maszyny, suma z bieżącego przejazdu. Jest to pozycja dla operatora, dlatego że w tych informacjach operator może wszystkie parametry wykasować, na przykład na początku dnia, żeby na koniec dnia miał przegląd wszystkich parametrów, czyli zużytego paliwa oraz przepracowanych godzin. Zatwierdzamy reset, potwierdzamy tak.
Parametry maszyny, prędkość, prędkość obrotowa silnika, ciśnienie w silniku, czy jest OK, czy nie, ciśnienie doładowania silnika, redukcja mocy silnika procentowo, temperatura oleju hydraulicznego, temperatura oleju przekładni hydrokinetycznej, czyli zmiennika momentu, ciśnienie rozładowania pompy, poziom paliwa, poziom płynu DEF, czyli AdBlue, napięcie akumulatora, położenie lewego joysticka X, Y, położenie prawego joysticka X, Y, prąd zewnętrzny. Wychodzimy. Pozycja serwis. Diagnostyka. Tutaj wyświetlają się kody błędów, usterek maszyny. Mamy możliwość podejrzenia konkretnej usterki i poinformowania o niej serwisu. W tej chwili wyświetla nam się błąd dotyczący niskiego poziomu paliwa. Podsumowanie ECM, mniej ważne dla operatora, informacje dla nas, numery seryjne komputerów maszyny, konserwacja, czyli interwały serwisowe. Ustawienia wyświetlacza, język, ustawienia zegara, format zegara 12-godzinny bądź 24-godzinny, tryb dzienny, tryb nocny bądź tryb automatycznej zmiany, jednostki metryczne lub angielskie, metryczne, czyli litry, kilometry, stopnie Celsjusza, angielskie, Fahrenheity, galony, mile. Oświetlenie miernika, czyli przycisków, podświetlenie dzienne, regulacja podświetlenia wyświetlacza i podświetlenie nocne.